Drodzy mieszkańcy Helu, w Polsce święta Bożego Narodzenia to piękna tradycja. Czas radości, miłości i pojednania. Pragnę złożyć Państwu życzenia spokojnych świąt Bożego Narodzenia, wolnych od codziennego pośpiechu i niepokoju. Życzę Państwu szczęścia, pogody ducha, spełnienia marzeń oraz przeżycia niepowtarzalnych świątecznych chwil w rodzinnej atmosferze. Wszystkim mieszkańcom Helu i naszym gościom życzę świąt, które wypełnią nasze serca pokojem i wzajemną życzliwością. Niech blask betlejemskiej stajenki będzie źródłem wielu łask, wielu radości i pomyślności w nowym 2020 roku. Niech ten nowy rok 2020 przyniesie wszystkim mieszkańcom naszej gminnej wspólnoty to, co jest najcenniejsze: zdrowie, szczęście, miłość najbliższych, wiernych przyjaciół oraz radość, optymizm i ufność w dobrą przyszłość dla nas i dla naszych rodzin. Dziękuję bardzo.